To mogliśmy być my, ale nie mogę teraz włączyć pauzy. Nikt mnie nie lubi, weź mnie polub. Synku, wstaw wodę na kawę, dobrze mamo. Wznoszę toast, na zdrowie, chluśniem, bo uśniem. Co może być lepsze niż zakochanie się? Prawie wszystko, schlanie się na przykład. Trzy stany kobiecej akceptacji, ale fajna, ale droga, ale ujowa. Mam już dosyć. Odchodzę i od teraz będę pracował na siebie, ananas. Ananas też odchodzi, do widzenia. Kiedy rolnika nie stać na wyjazd do Egiptu. Sprzedam mieszkanie z widokiem na Tatry. Kiedy facet po raz pierwszy podniósł na ciebie głos, mama miała rację co do ciebie. Kiedy troszkę wam się przytyło, ale i tak się kochacie. Naprawdę nie wiem, dlaczego nikt nie chce się zająć moim dzieckiem, moje dziecko. Kiedy znajdziesz pieniądze w spodniach, których dawno nie zakładałaś. Kobiety na weselu, o nie, ona ma taki sam kolor sukienki jak ja. Faceci na weselu. Gdy upuścisz swój telefon na podłogę, ale na szczęście okazuje się, że ekran się nie rozbił. Kopśnij lajka, byczku. Kiedy ktoś cię pogilgocze. Kiedy raz jeden wyszedłeś z domu ubrany jak bezdomny i spotkałeś swoich przyjaciół, starych znajomych ze szkoły, krewnych, byłych partnerów i prezydenta. Mama, masz pieniądze na obiad w szkole. Dziesięcioletni ja, chipsiki. Ja czekam na zamówienie pół godziny, kelner przynosi zamówienie komuś, kto przyszedł do restauracji później niż ja. Ośmioletni ja pijący kolę z kieliszka od wina. Kiedy nie wiesz, czy powiedzieć cześć czy dzień dobry, witam. Kiedy budzę się od sygnałów budzika, który nastawiłem, aby dzwonił co 5 minut. Spać 2 godziny, spać 13 godzin, budzić się zmęczonym. Kiedy skończysz 20 lat, twoje życie zacznie wyglądać mniej więcej tak. Jeżeli pamiętasz te bajki, to miałeś zajebiste dzieciństwo. To uczucie, kiedy zapominasz o wszystkim i koncentrujesz się na jeździe. Międzynarodowy symbol oznaczający w każdym języku. A ten co kuwa? Ja jak miałam 15 lat, wolę zamarznąć, ale super wyglądać, ja w wieku 25 lat. Jak się dziś czujesz w kociej skali?
Kiedy nie słyszysz, co ci z przodu mówią. Kiedy toaleta nie ma zamka. Masa, forma, rzeźba. Ja idę spać, też ja. Ja, mentalnie przygotowując się do robienia niczego przez cały dzień. Ja za szybko wstałem z kanapy, mój organizm. Kiedy znajomi mówią, gdzie składali CV online, a ty skończyłeś test na fejsie, by dowiedzieć się, jakim rodzajem chleba jesteś. Rodzice, kiedy w końcu będziesz miał dzieci? Tymczasem ja. Kiedy ktoś pyta, czego najbardziej potrzebuje. Dowolny komentarz. Kiedy na imprezie rodzinnej mama pójdzie do WC i ojciec da ci spróbować swojego browarka. Tydzień roboczy tyrasz od rana do nocy i marzysz o odpoczynku w weekend, sprzątanie, zakupy, goście i inne bojowe zadania w sobotę, bonjour. Nie znam nikogo, kto choć raz w życiu nie zjadł kawałka papierka od krówki. Ja zaglądam do lodówki, marchewka, która leży tam od 2007 roku, zamknij drzwi. Dinozaury pamiętają. Nic tak nie budzi o 6 rano jak 7 na zegarku. Ja po całym dniu udawania, że lubię ludzi. Inni właściciele, nie pozwalam psu wchodzić na kanapę, mój pies. 5 minut, 55 minut. Ja i reszta mojego działu po 4-godzinnym szkoleniu, które miało nas zmobilizować do ciężkiej pracy. Kiedy powiedziałeś komuś za dużo na swój temat i teraz przez cały dzień czujesz się z tym źle. Kiedy ktoś powie, że miłość wisi w powietrzu. Rodzaje bólów głowy, migrena, nadciśnienie, stres, kiedy ktoś wyświetli, a nie odpisze. Gdy siedzisz w pracy nic nie robiąc i czekasz, aż wrócisz do domu i nie będziesz nic robić. Ktoś dzwoni do drzwi, ja w wieku 10 lat, ja w wieku 15 lat, ja w wieku 20 lat, ja w wieku 30 lat, bardzo mi przykro, ale w domu nie ma nikogo dorosłego. Czujnik parkowania, wersja ekonomiczna. Ja z ziomeczkami, stoimy tam sobie koło muru. Mama, tylko nie szalej za bardzo dzisiaj na imprezie. Ja 40 minut później.
Kiedy zgodziłeś się wyjść gdzieś w sobotę wieczorem, chociaż tak naprawdę wolałbyś zostać w domu. Szef, wiem, że jesteś na urlopie, ale to pilne, możesz nam pomóc? Ja tak, oczywiście. Niemy krzyk twojej stygnącej, porannej kawy. Singiel w wieku 20 lat, muszę więcej imprezować, wtedy kogoś późnam, singiel po 30, jeśli ktoś jest mi przeznaczony, znajdzie mnie w moim domu. Gdybyś miała wybierać między zrzuceniem wagi a czekoladą, to byłaby gorzka, biała czy mleczna. Jeśli kojarzysz tego dzieciaka, to miałeś udane dzieciństwo. Ja mogę wypić tyle, ile zechcę, a rano i tak nic mi nie będzie następnego dnia. Życiodajna woda. Kiedy po dłuższym wyjeździe wracasz do siebie i siadasz na swoim kiblu. W sobotę posprzątam mieszkanie, nagotuję obiadów na cały tydzień, a wieczorem spotkam się ze znajomymi, ja w sobotę. Nie pozwól, by to społeczeństwo zdefiniowało, kim jesteś. Idealny piątek, kiedy masz 18 lat, kiedy masz 27 lat. Nigdy nie mogłem zrozumieć, dlaczego ludzie wszystko zjadają, a brzegi zostawiają. Przecież potrafią one być naprawdę dobre. Kiedy podczas kłótni skończyły ci się argumenty. I choćbym miał i 10 warstw, to i tak złożysz mnie na pół. A ty składasz?